A u mnie już gra. A teraz ja gram u was. Witam was serdecznie na kanale Wujka Czarka Nuż się uda. Cezary Pazura wita u siebie na chacie moich wytrwałych, ukochanych widzów. Witajcie serdecznie. Dziś druga część ulubionych albo kultowych scen z filmu Kilerów dwóch. Ja już widzę, co zaraz będzie, wy jeszcze nie, ale za moment i wy zobaczycie. Zaczynamy.
Jak masz sprawy, to wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Tak mnie połamało, panie naczelniku, dyrektorze, że nie mogę się ruszyć. Nie mogę się dźwignąć, do tego jestem jeszcze załamany i, i pognębiony.
A cóż to się stało, Siara? Skąd
Taka nagła depresja?
Aha, łapówkę wziął.
Wszystko przez pana, dyrektorze, naczelniku Mieczysławie.
Przeze mnie? A jakże to możliwe?
Bo wypuściłeś pan na wolność mojego wroga, Ferdynanda.
Pana Lipskiego? No ze względu na rodzinny charakter świąt.
A ja to co, Patyk? Dla mnie już świąt nie starczyło?
Lipski ma ślub córki. Poza tym jeszcze nie był karany, a z tobą, Siara, ileż to razy się spotykaliśmy? Jedenaście, dwanaście?
To nie jest moja wina, że policja się na mnie zawzięła. Prawdziwi kryminaliści chodzą po wolności, a ja dokładnie nie mogę korzonków wyleczyć.
W takim razie zapraszamy na oddział naszej świeżo wyremontowanej dzięki pomocy pana Kilera kliniki.
Panie, wypuść mnie pan!
<laughs> A jakże ja to mogę zrobić, Siara? Nawet gdybym chciał. A chcę!
No to co stoi na przeszkodzie?
A jak przyjdzie kontrol i was zacznie liczyć?
Polski!
Kontrol.
Już! Czy mógłby pan na chwilę zamknąć oczy?
Na chwilę? Po co?
Na chwilę.
No mogę. No.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Już.
No. Hmm. Nawet uderzające podobieństwo. Dla niedoświadczonego pracownika więziennictwa. Ja jednak dostrzegam pewne różnice.
Bo pan jesteś wśród naczelników zebeściak, ale kontrol się nie skapnie.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie.
A który jest który?
No ty jesteś Siara.
No, jeden zero dla pana. No to jeszcze raz niech pan zamknie oczy.
Dobra.
<laughs> Kurwa, coś kup.
No. Już?
Nie, jeszcze nie. Już.
Ty jesteś Siara.
Nie.
Nie? To kto ty jesteś?
Rewiński.
<laughs> No nie wiedziałem, kurwa, że taki, taki żart.
Widzi pan? I wyszło na moje. Nie, nie, jest jeden jeden. Do trzech razy sztuka. Jeszcze raz zamykam oczy. No. Już?
Już.
Gdzie jest ten drugi?
Musiał wyjść.
A ty kto jesteś?
Siara.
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 No i sam chciałeś. Mnie tam wszystko jedno. A wiesz, że Siarze zostało jeszcze półtora roku?
Pan Siara mnie uprzedził. Tylko umówiliśmy się, że będę mógł na dwa tygodnie wyjechać w sierpniu z Łebkiem do Juraty.
To jest ciekawe, bo słuchajcie, bo ten, tu jest dużo tekstów, tu jest dużo tekstów Rewińskiego, bo on o, swo, o swoich, o synku nie mówił, że, że wyjeżdża do Juraty z synem, tylko z Łebkiem. No i to Julek natychmiast sobie zanotował i jest ten, muszę wyjechać z Łebkiem na tydzień do Juraty w tej scenie. A nie wiem, czy wiecie, ta scena właśnie o zamianie ludzi w więzieniu, no sztuka jest sztuka, musi, jeden musi być. To jest autentyk, nasz słynny mafiozo ee, Nikoś, słynny taki gangster z Wybrzeża, którego poznałem kiedyś osobiście, tak dzięki z różnym zbiegom okoliczności. Okazało się, że e, on tak uciekł z więzienia z Moabitu. To jest jedno z najbardziej strzeżonych więzień w Europie. W Niemczech jest Moabit, słynne więzienie. I on tam siedział, odsiadywał wyrok i zastąpił go brat. On wrócił do Polski, dalej kierował mafią. Także tu nie ma nieprawdy w tej komedii. Niestety to są fakty. Teraz kolejna scena, moja ulubiona. No i w pizdu i wylądował. No to potem pół kraju to mówiło, no i w pizdu i wylądował. Jak coś komuś nie wychodziło. Ja nie wiem, jak ten Julek to, to wymyślał, ale to strasznie, piekielnie śmieszne. Pracując nad, nad tym scenariuszem, powiem wam szczerze, że byłem wykorzystywany przez Julka, no bo z, z Januszem Rewińskim spotykaliśmy się u Julka i czytaliśmy na głos scenariusz. Jak Janusza nie było, to ja sam czytałem. I on trochę rzeczywiście zrobił się kabaretowy, za dużo miał żartów. Powiem wam szczerze, że na, na takim pokazie przedpremierowym dla kiniarzy, dla tych właśnie, którzy mieli kupić ten film do kin, zaczęli się tak śmiać od pierwszej sceny, że nie słychać było, co mówią aktorzy i jakby scena zagłuszała scenę i, i nie docierało, nie docierało, co się dzieje. No i w pizdu i wylądował. Zobaczmy sobie tę scenę.
Que pinche parajaido.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Ten Bąski się przeżegnał, ja pierdykam. A ten żyje, to jest twardziel. Tam się coś ruszy. O, i to jest prostowanie kręgosłupa, nie to co wujek miał. Hello. Jak sami swoi normalnie oni biegną po tym, po tym polu.
Ale to stop!
Ale to stop.
Hej, halo! No, friend! Friend, Siara! To jest też przyjaciel friend, y, y, Polski!
Przyjaciel friend.
Niech się ten friend!
Niech się Jezus Maria, co on tam gada?
Buenos días, señor Sierra.
Buenos Aires, tak.
Buenos Aires! Soy el coronel Morales. Sek, I, coronel Siara! Welcome to Pyrry! Powiedz lepiej, że tam mamy samochód mamy.
Welcome.
Auto, auto, kom, kom, chodź z nami! No! Yo ya vengo preparado!
Ja vengo preparado. Ty, ja sobie przypominam hiszpański teraz.
Kurde, co on robi?
Ja vengo preparado. Gitarra. No, wziął gitarrę.
A gdzie on z tą gitarą?
Gitarrą.
Ej! Vámonos!
Vámonos.
Czego on chce?
Krowy, tam Rolls Royce, czy co tam stało? Jaguar.
A jak on trafi?
Gdzie on jedzie? Ty dałeś mu adres?
Jaki adres, Stefan? No tak, tak wszystko ad hoc.
To go goń! To go goń! To go... Kurde, goń!
Co to za, za ten Rolls Royce to jest?
Jedź za nim! Jedź! Jedź! Jedź!
Ja vengo preparado. No tak, Rolls Royce, proszę bardzo, Rolls Royce. Na... Uwielbiam takie sceny, jak jest Rolls Royce, krowy, zad krowi, który macha ogonem. Ja pierdykam, takie typowo polskie krajobrazy. Oni biegną w tych garniturach po polu z biało-czerwonymi goździkami. To świetnie wymyślona scena. Tam był taki problem, jak ten, ten leci z tym. Trzeba było wypuścić manekina, no, któremu się nie rozwinie spadochron. I ten pan z aeroklubu, który jest odpowiedzialny za składanie y, tych wszystkich E, no, e, paraszutów, no jak to się mówi, spadochronów. Słuchajcie, no całe życie pracuje nad tym, żeby się spadochron otworzył. I raz w życiu siwy pan ma zadanie, żeby się nie otworzył. Facet był spocony. Słuchajcie, ja patrzyłem na niego, a nie na to, jak ten manekin spada. I jak ja... Przepraszam. Krzyczy aktorka. I powiem wam szczerze, że jak ja patrzyłem na tego gościa, jak, jak ten spadochron się nie, nie otwiera i leci ta kukła i wali w ziemię, to ten gość był blady. I on mówi, panie Cezary, ja całe życie pracowałem po to, żeby nie widzieć takiego widoku i wy filmowcy mnie dzisiaj zgwałciliście psychicznie i ja muszę na to patrzeć, to jest straszne. A myśmy wiedzieli, że to będzie numer, no. To jest działanie, nie? Kręgosłupa wstał, ponastawiał sobie wszystko, wziął gitarę i poszedł po samochód. Fantastyczne. No i co tutaj mamy? Mamy, mamy, mamy.
Fundacja Jurka Killera, słucham.
A myślał, że to telefon, tak? Jak ona piszczała.
Jurek, co się stało? Trzymaj się, dasz radę, wytrzymasz. Ja zaraz wezmę pogotowie.
Ewuniu, to był szakal.
Szakal?
Przedstawił się i od razu mnie zabił.
Wszystko będzie dobrze.
Duszno mi, tracę oddech. Wykrwawiam się.
Jurek? To przecież to jest nalewka babuni.
Nalewka babuni, to akurat. Chyba musieliśmy reklamować tę.
Myślałam, że to krew. Oj, dobrze, że ci nie trafił.
Trafił mnie dwukrotnie. Wyjmij mi kulę. Tym. W szufladzie jest whisky, dezynfekuj. Tak zawsze robi doktor Quinn.
Z- zrobię to palcami. Hm?
A co, ona ma papierośnicę, tak?
Ja mam szczęście.
Od Ferdynanda Lipskiego, a ładnie te kule zostały.
Masz swoje kule.
No to ja powiem wam, no ta scena to jak, jak, jak scena, no. Masz swoje kule. Podoba wam się to, tak? No takie... To już jest takie właśnie typowo komediowe, że on jej daje nóż, mówi, aż wyciągaj kulę, tam jest whisky i dezynfekuj. To już jest takie właśnie ten, ja to lubię, jak jest w komedii wszystko prawdopodobne, a tutaj on dostał jednak, w te, w te kule się zatrzymały w papierośnicy od Ferdynanda Lipskiego złotej. To akurat jest prawdopodobne. To już pamiętam, że w Samotnym Białym Żaglu było to, że chłopak miał Samotny Biały Żagiel, nie pamiętacie co to jest? Ha! To była radziecka, radziecka powieść o takim młodym pionierze, który pomaga e, wygrać rewolucję rewolucjonistom. Bracie, to było kino samot, Samotny Biały Aist to się nazywało. No. To właśnie miał książkę, jak strzelali do niego źli Zawsze źli strzelają. To mu się zatrzymała ta kula w tym, w, w książce, którą miał pod pazuchą. A tutaj papierośnica ratuje bohatera. No i teraz tak, nalewka babuni. Czemu nam nalewka babuni była? Może tośmy, w, może tośmy właśnie reklamowali wtedy, jakiś był product placement. Wiecie, co to jest product placement? To jest to, że ktoś daje pieniążki po to, żeby jego produkt pokazał się w filmie. No i w, nalewka babuni widocznie coś takiego dała, bo byśmy nie mogli użyć tej nazwy. Nalewka babuni. Nie wiem, czy wiecie, że jak jeździsz na przykład B M W i B M W się nie zgadza, żeby pokazać znaczek B M W w filmie, to trzeba go zakleić. I wtedy nie mogą powiedzieć, że to jest B M W, no bo B M W bez B M W to nie jest B M W. To jest samochód. Samochodzi. Powinno być samojazd. Nie, bo samochodzi, no to jak bzdura. Następna scena, Lipski na wolności.
Pan Szakal wszedł do akcji z marszu. Na czczo, nawet rąk nie umył. Ale Stefan, posłuchaj, ja mam coś ważnego.
Na czczo nawet nie umył.
A co może być ważniejszego od mojego pieniędzy? Co to jest za szakal? To nie umie go kilim!
Od mojego pieniędzy. Co jest ważniejszego od mojego pieniędzy?
Ale trzeba przyznać, że ochronę sforsował pierwszorzędnie. Ładunek umieścił precyzyjnie. Ale Stefan, ja nie o tym chciałem.
To co się stało, że się zesrało?
Nie fart, Stefan. Ale szakal nie wyjedzie, póki go nie kilim. Fryty czy pury, bo mam newsa.
Pury. Jakiego newsa?
Lipski wyszedł na wolność.
Kiedy?
Kiedy?
W bramie go minąłem, jak obiad niosłem.
To dopiero teraz mi to mówisz. Wołaj mnie tego Mieczysława, naczelnika.
Lipski na wolności. Tu się właśnie Siara dowiaduje. Siara się dowiaduje, że Lipski jest na wolności, ale wcześniej o tym, że nie wyszło, żeby z- z- załatwić killera. Że ładunek był podłożony, ale, ale nie tak. No i że szakal wszedł do akcji z marszu, nawet bez śniadania. No i tak się właśnie kończy druga część, bo oczywiście jak zwykle nie damy rady. Ty, może będzie trzecia. No będzie trzecia, bo ja już, już nie mam siły, już padam. Nie chcę was też, też, nie chcę was też zanudzić. Nie chcę was też zanudzić przed ekranami, nie przed telewizorami. Więc żegnamy się dzisiaj. Subskrybujcie, naciskajcie dzwonek. Nic nie słyszę, żadnego dzwonienia. Raz czułem dzwonienie, ale to nie było od tego. Widzimy się za tydzień, we środę. I zobaczymy ostatnią, trzecią część e, killerów, dwóch kultowych według was scen. Do zobaczenia. Pa!
Drogi widzu, chciałem, żeby moje filmy zawsze docierały do Was bez przeszkód. Dlatego zwracam się z ogromną prośbą o kliknięcie przycisku subskrybuj oraz dzwoneczek. Tylko wtedy jest szansa, że moje filmy do Ciebie trafią i będziesz na bieżąco. Dodatkowo wraz z ekipą ogłaszam cykliczny konkurs, w którym do wygrania będą dwie moje książki tygodniowo. Jedyne co trzeba zrobić, to być widzem z subskrypcją, kliknąć w dzwoneczek oraz dodać dowolny komentarz pod najnowszym filmem. Po każdym odcinku będziemy wybierać dwie osoby, które będą ogłoszone w opisie pod filmem. Co wujek Ci obieca, to dotrzyma, nie tak jak inni.